Witam serdecznie wszystkie wodniki na moim kanale i rodzinę wodników, bo nieraz wiem, że kobiety wod-, z podznaku wodników, wodnika odsłuchują na przykład horoskop dla swoich partnerów albo dzieci. Super! Zresztą odsetek wodników na moim kanale jest bardzo duży. Prowadzą osoby spod znaku wodnika i spod znaku barana. I tutaj baran jest zaskoczeniem. Ale nie o rankingach miałam mówić. Bardzo się cieszę, że mogę do Państwa przemawiać, że mogę Państwu za chwilę ofiarować ten filmik. Bardzo, bardzo dziękuję. Natomiast, proszę Państwa, e, właśnie jestem po dość długiej nieobecności w tych horoskopach miesięcznych, ze względu chociażby na to, że wcześniej podróżowałam, potem była epidemia koronawirusa i moja energia obniżona, ale już teraz jest na wyżynach, bo pracuję nad sobą, medytuję, nie oglądam, nie słucham negatywnych wiadomości. I mam czas dla Państwa i chcę przekazać kilka wiadomości. I dzisiaj, kochani, będę wróżyła, jeżeli chodzi o tarota, tarot Grand Lux Ciro Marchetti. Bardzo lubię tą talię i bym powiedziała super. I oprócz tej talii kart, które rozłożę na trzy sfery życia, sferę uczuciową, zawodowo-finansową i zdrowotną, to jeszcze, proszę Państwa, wyciągnę na początku kartę anielską z przesłaniem, sugestią, czym powinniście się zająć, na czym skoncentrować swoją energię, albo w jaki sposób właśnie rozwiązać problem poprzez koncentrację nad czym, tak? Więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli Państwo jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do tego. Zachęcam do tego, żeby filmik polubić, jeżeli Wam się podoba, i zostawić pozytywny komentarz. A jeżeli macie niedosyt, to można codziennie o godzinie dwudziestej oglądać energetyki dnia na kolejny dzień, gdzie mówię, co kogo czeka. Dla każdego znaku wy-, wyciągam kartę na dzień. A jeżeli jeszcze tego byłoby Wam za mało, to można ze mną skontaktować się poprzez kontakt, poprzez stronę czy telefon. Strona internetowa to w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l lub telefonicznie sześćset osiem sześćset dwadzieścia sześć czterysta pięć i już porozmawiać w cztery oczy. Dobra, to tyle przeszliśmy przez wstęp i teraz myślę o Was, osoby z podznaku wodnika, nad czym powinny popracować, jak to wszystko będzie długoterminowo wyglądało w ich życiach, w życiu. Wodnicy, wodnicy, osoby z podznaku wodnika, co Was czeka, na czym powinniście energię w maju ee, skoncentrować. <laughs> I się uśmiecham. Dlaczego się uśmiecham? Już pokazuję dla, dla, do, do kamery na odpoczynku. I normalnie bym powiedziała, proszę Państwa, tak, odpoczynek, bo długi weekend majowy, super, super.
Natomiast tak naprawdę, no może nie większość z nas, bo niektóre zawody wymagają takiej, bym powiedziała, aż pracy ponad siły, ale wielu z nas, i myślę, że wśród wodników też są osoby, które są mniej aktywne zawodowo. Ale może, i można powiedzieć odpoczywają, ale może w maju nie chodzi o majówkę, żeby gdzieś wyjechać, bo jeszcze to wyjeżdżanie jest ograniczone, ale może od, chodzić o to, żeby rzeczywiście odpocząć. Żeby oczywiście odpocząć od na przykład telewizji, czy nawet internetu, czy nawet YouTube'a. Aby może odpocząć od telefonów i narzekających ludzi, którzy do Was dzwonią. Żeby ten odpoczynek był pełen, taki, żebyście na każdej płaszczyźnie mogli się yy, yy, doenergetyzować. Albo może to oznaczać też odpoczynek od zamartwiania się, odpocznij od lęków związanych z Twoją przyszłością. Myślę, że to na pewno to oznacza. Dobrze, idziemy dalej. Teraz tasuję karty Tarota i zaraz wyciągnę dla Ciebie na każdą sferę życia. Czyli teraz wodnik. Wodnik i maj dwa tysiące dwudziestego. Nad czym osoby z podznaku wodnika powinny popracować, co zrealizować. Najpierw zobaczymy ogólnie. Ogólnie pokonywanie przeszkód. Pokonywanie przeszkód. Yy, pokonywanie przeszkód. Karta też walki. Siódemka mieczy to jest taka karta walki, odpierania przeszkód. I może wy jesteście po prostu zmęczone yy, odpieraniem przeszkód, walką i nawet bym tutaj yy, śmiała domniemywać, że walką może z urzędami, yy, z papierami, dokumentami, które, nie wiem, trzeba wypisać, yy, zrozumieć, albo gdzieś złożyć. Myślę, że tym możecie być po prostu zdenerwowane, przemęczone. I teraz tak, mm, oczywiście będę mówiła tutaj o każdej sferze, natomiast tutaj już mamy y, taką zapowiedź trudniejszych relacji damsko-męskich. Y, być może te trudności w relacjach damsko-męskich będą jako odreagowanie zaburzonego poczucia bezpieczeństwa, bo karta Słońce, bo karta bezpieczeństwa, sukcesu odchodzi do przeszłości. Ona odchodzi na chwilę, czyli można powiedzieć w skali miesiąca wy nie do końca możecie czuć się spełnieni, ale mam nadzieję, że tylko w skali miesiąca. Idziemy dalej. Trzy karty na sprawy uczuciowe dla wodników.
Trzy na zawodowo-finansowe i trzy na zdrowotne. I już sprawdzam. Najpierw sprawy uczuciowe. Potwierdza się to, co wyszło z przełożenia. Mamy trójkę mieczy. Poranione serce, czyli ostatnio byliście poranieni przez swojego partnera w sprawach uczuciowych albo poranieni, bo byliście niespełnieni, bo na przykład byliście samotni, tak? Co prawda możemy powiedzieć, że to poranienie, cierpiące serce odchodzi do przeszłości i teraz będzie lepiej. Ja bym powiedziała, rzeczywiście widać jakieś relacje towarzyskie, uczuciowe, ale ja bym powiedziała, ani w stałych związkach jeszcze nie będzie spokoju, ani w nowych relacjach jeszcze nie będzie tego jedynego czy tej jedynej. Ja nawet patrząc w tę kartę i kartę przewodnią odpoczynek, yy, pomyślałabym, zasugerowałabym, czy właśnie w miesiącu maju nie warto odpocząć od tych relacji uczuciowo-poznawczych w sferze rodzinnej, uczuciowej, mieć ten odpoczynek i wytchnienie i zapytać się, czego naprawdę chcemy, a może zrobić porządek w relacjach z innymi, czy tych, którzy nas nie satysfakcjonują, czy ranią, odciąć od swojego życia. W stałych związkach dużo napięć, dużo wyciągania brudów, dużo jakiejś takiej bezsensownej walki. I może to też hasło odpoczynek. Nie walczcie bezsensownie, machnijcie rękę ręką na wiele spraw. Zawodowo, finansowo, no, no całkiem nieźle. Całkiem nieźle. E, Rycerz denarów, karta królowa buław i ósemka denarów. Czyli teraz tak, dużo w sprawach zawodowo-finansowych będzie zależało od waszego środowiska, od osób, z którymi współpracujecie, być może od waszych klientów. I teraz jest rewelacyjny czas, aby te wszystkie relacje z klientami, współpracownikami, szefa, szefami reaktywować, nie tylko zawodowo, ale być może towarzysko. I trudne sprawy załatwiać królowa buław na swój urok osobisty. Ale do każdej rozmowy poprzez ósemkę denarów być bardzo przygotowanym. I teraz tak, czy efekty waszej pracy będą widoczne w tym miesiącu? Może tak, ale jeśli tak, to dopiero pod koniec maja. Natomiast ósemka denarów mówi, bez względu na to, czy te efekty widać, czy nie widać, to nie, przesta- nie przestawajcie pracować, nie przestawajcie robić czegoś w kierunku waszej kariery. Będzie to nagrodzone, ale nie w tym miesiącu. I bardzo ważna rzecz, Wszystko róbcie bardzo szczegółowo. Zdrowotnie, zdrowotnie nie powinno nic się dziać złego. Może nieraz mogą być tendencje do jakichś zaburzeń rytmu serca, bo mamy maga i pazia buław, czyli zaburzenia rytmu serca, może jakieś zaburzenia drobne z krwią, o której nawet nie będziecie, wiedzieli, nie będziecie wiedzieli, że są związane jak gdyby z krwią. Mag zachęca do aktywności takiej fizycznej, do aktywności fizycznej i to jak gdyby z dwóch powodów. Dla zdrowia, bo zdrowia dotlenienia, ale również dla zdrowia jako rozładowania swoich nieraz trudnych, trudnych emocji. No i kochankowie, trochę zwrócić uwagę na krążenie i na górne drogi oddechowe. Mam nadzieję, że czegokolwiek się dowiedzieliście, że wiecie, co robić, a czego nie robić w maju. Życzę Wam radosnego maja, słońca nad waszymi e, drogami życiowymi, bez względu na pogodę i wirusa za oknem. Wszystkiego dobrego, drogie, drodzy wodnicy. Do zobaczenia w kolejnym horoskopie. Za chwilę powinien być już numerologiczny. Do widzenia.